Definicja Michała Kołodziejczaka w jednym filmie.
Czy będzie pan tęsknił za prezydentem Andrzejem Dudą?
<laughs> Nie, w ogóle. Rozmawiałem raz z prezydentem Dudą i naprawdę z całym szacunkiem do urzędu prezydenta w Polsce, ale miałem wrażenie, jakbym rozmawiał z człowiekiem, który nie do końca rozumie rzeczywistość, a zachowuje się, jakby chodził, nie chcę go obrazić, do klasy specjalnej w jakiejś szkole.
A few moments later.
Tylko powiem, nie jest nikt w stanie wyprowadzić mnie z równowagi, tak, żeby, żeby doszło do, do, do czegoś niekontrolowanego. Nikt nie jest w stanie tego zrobić.
Cicho! To my Cisza! My jesteśmy blisko rolników. Cisza!
Cicho! Cicho!
Jak festyn jesteś.
Cicho!
A few moments later.
Rozumiem, że pan wie, co to jest Zgromadzenie Narodowe, prawda?
A może nie wiem.
Nie wie pan?
A może nie wiem.
No, wydawało mi się, że skoro pan jest posłem, to akurat konstytucję w tych najprostszych jej elementach, Na poziomie W O S u z pierwszej z, z pierwszych lat podstawówki, Czy siódmej, ósmej klasy tam wtedy jest W O S.
A, wie pan. A, wie pan.
Zgromadzenie Narodowe, to ja pana poinformuję, to jest Sejm i Senat połączone.
Tak, Proszę Razem. Mhm.
To jest Zgromadzenie Narodowe.
Tak.
Czy pan wie, jak się stawia prezydenta przed Trybunał Stanu?
Wie pan co, wiedzą to ludzie, którzy, którzy go przed ten Trybunał Stanu... Nie, wie pan co, ja, ja idę załatwiać...
Nie, pan mówi mi w studiu, że pan, że uważa, że należy postawić Andrzeja Dudę przed Trybunałem Stanu.
ja idę...
Pan nie wie oczywiście, że potrzeba jest do tego dwóch trzecich, ja pana poinformuję, dwóch trzecich parlamentarzystów, czyli dwóch trzecich członków e, Zgromadzenia Narodowego, którego to zgromadzenia też pan nie zna.
mhm.
A few moments later.
Ja nie wejdę do rządu. Ani z PiS-em, ani z Platformą.
Niektóre deklaracje źle się starzeją.
Poproszę na scenę pana Michała Kołodziejczaka z Agrounii.
Sojusz Tuska z Kołodziejczakiem nie był oczywisty.
Dzisiaj mamy stan wyższej konieczności i ten projekt jest nieszablonowy. Ale ja zrobię wszystko, żeby on był wiarygodny.
A skoro mowa o wiarygodności...
Cicho!
Jak festyn jesteś.
Cicho! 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 Ja mówię.